Bagietka oraz croissant to jedne z najważniejszych francuskich symboli. Każdego dnia w tym kraju sprzedaje się około 6 milionów bagietek. Piekarstwo to uznany i niełatwy zawód. Trudno przebić się na tym piekarskim rynku, zwłaszcza tutaj, w Paryżu. Dziś odwiedzimy Łukasza i Jadwigę, którym się to udało i z sukcesem wypiekają te francuskie przysmaki. Dzień dobry.
Dzień dobry.
15. dzielnica Paryża. Tuż obok wieży Eiffla. Jest tu przepięknie. Jak to się stało, że otworzyliście waszą piekarnię właśnie tutaj?
2 lata temu otworzyliśmy piekarnię, która okazała się sukcesem, przez co właśnie od stycznia postanowiliśmy otworzyć drugą. Tutaj właśnie przy wieży Eiffla w Paryżu 15.
Wasza piekarnia określa się jako artisanal. Co to znaczy?
To znaczy, że pieczywo, chleby, pieczywo prozdrowotne, wypieki, kanapki, kisze przygotowujemy na miejscu, własnymi rękami. Używamy produktów najwyższej jakości. Część z nich sprowadzamy z Polski.
Czym w zasadzie różnią się te francuskie wypieki od polskich?
Różnica tkwi w zbożach, jak i również w procesie produkcji tego ciasta. W Polsce po przygotowaniu ciasta, ciasto jest od razu wypiekane. Natomiast tutaj we Francji po przygotowaniu ciasta, ciasto leżakuje w chłodni 24 godzin minimalnie i dopiero później jest przerabiane i wypiekane. I ten proces nazywamy opóźnioną fermentacją.
Konfederacja Francuskich Piekarzy chce, żeby właśnie te francuskie bagietki wpisać na listę niematerialnego dziedzictwa UNESCO. Pourquoi les baguettes françaises sont si spéciales?
Dlaczego francuskie bagietki są takie wyjątkowe?
On utilise la meilleure farine ici en France et on prépare la pâte avec la vraie recette et on trouve enfin la meilleure tradition avec les bulles d'air à l'intérieur et croustillant à l'extérieur.
Tutaj we Francji używamy najlepszej mąki. Stosujemy tradycyjne receptury. W ten sposób powstają prawdziwe bagietki. W środku mają takie duże pęcherze powietrza, a z zewnątrz chrupiącą skórkę. A ten zapach zachwycający.
Et cette odeur, c'est magnifique.
Tak, taki jest właśnie wynik.
Oui, c'est ça le résultat.
Ta sytuacja teraz trudna epidemii, w jaki sposób wpłynęła na waszą działalność?
Więc cała sytuacja związana z pandemią COVID w znacznym stopniu zmniejszyła nasze obroty. Ale trzeba pamiętać o naszych klientach, takich jak restauracje czy hotele. Oni praktycznie w ogóle tych obrotów nie mają lub mają je znacznie zmniejszone. Więc trzeba myśleć pozytywnie i cieszyć się z tego, co już mamy.
Życzę dużo sukcesów i w takim razie ja teraz zrobię małe zakupy dla ekipy Dzień Dobry TVN.
Dziękuję ślicznie.
No to poproszę to i to i to i to. Uff, to najwyższy czas na porządne śniadanie.